Siemanko nerdowie, siemanko widzowie, z tej strony Błażej, kanał Nerdownia Racing T V. Witam w kolejnym odcinku z Undergrounda. Już kurde ciężko jest naprawdę w tych <laughs> wyścigach, już ile razy je powtarzam, co się mięsem narzucam, to nie pytajcie kurde, bo naprawdę masakra momentami. Specjalnie na ryj ci coś wyjedzie i masz dosyć, nie? No kurde, to jest tragedia. Mamy circuit na początek dzisiaj, dobra, to jedziemy. No normalnie zeszły odcinek to myślałem, że mnie zapali, kurde, ja zanim te dragi nagrałem. <laughs> Masakra jakaś. Widzowie, kolejna próba, nie? Jak się straci prowadzenie w tym wyścigu, to jest koniec, nie? To jest koniec. Jak się straci prowadzenie, to już jest, nie idzie ich dogonić. I oni mają nagle nitro nieskończone w samochodach wszyscy. Masakra. O, teraz na początku nawet ich nie wyprzedziłem, to już jest całkiem źle. Ja pierdzielę, no i skręcaj, padako, skręcaj. Kurczę, muszę ich tu wyprzedzić, bo na pierwszym kółku jak nie zostaną, to jest... Nie da się. Wypad. Ty też wypadł. Dobra, jakoś ich tam ścisnąłem z tyłu, dobra. Trzeba to utrzymać, bo nie jest lekko. Trzeba uważać, bo tam poprzednio zawisłem tu na końcu mostu, po lewej stronie. Się za szybko w zakręt chciałem wcisnąć i przyrąbałem tam. Co to miało być teraz? No co jest, kurde? Ja specjalnie mu zajechałem. Czekaj. Wypadł. Nie będę z wami użerał. Każdy jeden, kto będzie wyprzedzał, tak będzie kończył, bo to inaczej się nie da. Trzeba ich zaorać po prostu, bo skandal jest. Oni mają, kurde, nieograniczoną moc nagle w silnikach i wszystko. W ogóle nieograniczone. Bo ja się rozbijam zawsze i nie wiadomo co. Oni mają skilla, ten, oni ultra instynkt mają. Teraz niepokonani są. Dlatego mówię, jak stracę prowadzenie, to jest po wyścigu, nie? Jak nie będę jechał cały czas pierwszy. A jak jestem pierwszy, to zawsze jestem w stanie zareagować, chociaż jakiegoś gnojka zepchnąć, a jak mnie wyprzedzą, no to już jest koniec, nie? Albo o, zahamuję go, przyblokuję, on się, jest szansa, że na słup jakiś wpierdzieli, bo się zdezorient-, dezorientuje. A tak to, no nie jest lekko, nie jest już na tych wyścigach. Trzeba naprawdę dobrze nie tylko jechać, ale też taktycznie cudować. Skrótem pojechałeś, no no. A i tak cię wyprzedziłem. Ja jak w ten skrót wjeżdżam, to zawsze go niszczę, nie? Zawsze zwarzywię w tym skrócie. A jak zważy... O, jeszcze się zderzyli. Pięknie, pięknie. Tak róbcie. Pięknie, dobrze. To lubię. Ja tam ten skrót, co gościu wjechał, zawsze warzywię. Ja zawsze na ścianę wylatuję z niego. Na, na wprost, która jest. Jakoś ja nie mogę tak wjechać, żeby tam wycelować, żeby dobrze wylądować. Nie potrafię. W tym skrócie. Nigdy tego skrótu się nie nauczyłem do dzisiaj. Nie czaję go po prostu, wolałem go omijać. Później za każdy raz wypadek miałem, jak tam wjeżdżałem.
No patrz, on jest dalej mi na tyłku, a tu jeszcze no kółko trzeba przetrwać. No nie mogę zwarzywić, ostatnie okrążenie, widzowie. Tam się ładnie, mocno kciuki trzymajcie pod filmem, bo to nie jest łatwo już. Dobra, mamy to i jeszcze jedno kółko teraz przeżyć. Nie dać się za wszelką cenę wyprzedzić. Dobra. No patrzcie, oni kurde, no dalej mi wisi na dupie, co za gnojek. Jeszcze mnie wyprzedź. Nie, dobra, też zwarzywił na szczęście. Okej. Ja pierdzielę. Teraz tylko pod mostem się nie rozbić, nie? To jest najważniejsze. Żeby pod mostem nie odwalić tu czegoś. No już odwaliłem. Ale czekajcie. To jest szansa. On jedzie drugą stroną. Dobrze, haha, dobrze, o to chodziło. Dobrze. Chciał mnie ominąć i przyzwolił. Pięknie. Dobra, chyba to wygramy już teraz. Pięknie, dobrze to zrobił. O to chodziło, mówię, to, nie, to już nie jest tylko wyścig teraz, nie? Te dalsze to trzeba... Lepiej nie, czasem lepiej nawet nie jechać za bardzo z przodu, nie? Bo zawsze jest szansa wtedy kogoś trochę zwarzywić. A jakby się tak jechało całkiem z przodu, to nie jest też takie pewne wygranie, bo oni czterysta osiemdziesiąt pięć na godzinę potrafią jeździć nagle. Uff. O, wow, kółka odblokowało. Aż se zobaczymy. Zobaczymy sobie kółeczka, nie? No, podziwiamy. Ja jestem za. Mówma. Gdzie są kółki? Kółki dajcie, gdzie są? Tu są felgi. No, B B S-y na początek. Jakieś większe laczki sobie założę. Nie podobają mi się. Kiedyś takie fajne kółka tu były, mi się podobały. Nie wiem, czy to z Fünfziegen nie były. Te są fajne nawet. A z Momo? Nie. Z O Z? Z O Z też były fajne, pamiętam. Te chyba. A tu nie było chyba Fünfziegen jeszcze. Nie. Nie, Fünfziegen to chyba dopiero były w Undergroundzie dwójce, kurde. A O Z-ki weźmy może jednak. Te sobie wezmę. Fajne. Mogą być, dobra. Jedziemy jeszcze jeden wyścig i będzie odcinek zaliczony. O, sprint. Akurat ładnie na końcu. Tylko tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć mamony. Nie wiem, po co mi ta mamona teraz, jak już mam. Będę miał tylko jeszcze do zainstalowania nitro i co? Suspension tam zostało, tak? I co jeszcze? I redukcja wagi, tak? Dobra, jedziemy. O Jezu, ten Nismo fioletowy. Tu nie jadę, jedźcie sobie tam jak chcecie. Znowu ta jest dwa tysiące. A to znowu jest ten sam zestaw chyba tych warzywniaków, czy nie? Dobra, naj-, najgorsza będzie Honda z nich wszystkich na pewno. Pięknie. No kurde, jak... Co za buractwo jedno. Jak ja się cieszyłem, że on przydzwonił, to kurde warzywa we mnie wjechały. No nie gram tak. Nara. Wyjedź coś. Jakbym nie wiedział. Kurczę.
No zobaczcie, no, że to mistrzowie kierownicy są już. Nie, nie ma szans. Jeszcze się zmieścił? Dobrze, kurde. Chcę takiego skilla mieć. Żeby się zmieścić między wszystko. Między dwa drzewa i pięć samochodów. No patrz, no siedzi mi na dupie. <laughs> No co za... Wkurzasz mnie, gościu. Tu trzeba uważać. O właśnie, mówiłem wam o tym kiedyś, pamiętacie? W odcinku. Widzieliście, co się stało? Ten krawężnik tam jest zwarzywiony. I niestety nie udało mi się zmieścić. No muszę go wyprzedzić. Się tak nie ciesz. Się zaraz załatwię. Spokojnie. Tutaj cię załatwię. Albo się. Dobra, po bandzie wjechałem trochę. Nie mogę mu odpuścić teraz. Tylko że on, kurde, zobaczcie, no ten samochód, ta S dwa tysiące jest strasznie klocowata. I ja nie mogę go... Zwarzywił. Zwarzywił, mega zwarzywił, dobrze. Jest, wy-, wygramy to, kurde, wygramy to. Proszę, wygrajmy to. Ja pierdzielę, ale kurde, minimalnie. Ale zwarzywił tam, dobrze. Dobrze, pięknie to zrobił. Szanuję. Super. No to mamy jeszcze sprint zaliczony. O, światełka! To światełka jeszcze sobie zrobimy. Na czwarte miejsce tutaj się wbiliśmy. Idę światełka pooglądać. Wizual. Gdzie są? Kajso światła. W akcesoriach, nie? No są. A co mi pokazywało, że odblokowało? Co, czy, czy, czy co, ja czytać nie umiem już? To co tam było? Pewnie się winyl tak nazywał. Dobra, mniejsza o to. Dzięki mordki za kolejny odcinek. Zachęcam na dole tam do aktywności. Łapki, komentarze mile widziane. Komentarz równa się zasięg, pamiętajcie. Zapraszam również na główny kanał Nerdownia T V cztery K. Yy, i na Facebooka, na yy, fanpage Nerdowie Błażeja i na Discord. Wszystko w opisie. I co? Dzięki za dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych. Na razie, cześć. Nie no, skandal. Wyku...